Witam. Robimy dziś pszczoły. Obejrzałem poradniczek. Muszę iść expa oddać, bo mnie denerwuje. Zabieraj. O, dobra. Do zera. Dobra, co z pszczół? Produktywne pszczoły. Będę potrzebował. O kurde. Honeycomb. No to potem. Pierwsze zróbmy. Nie wiem, co ja gadam. To będzie potrzebne. Mam? Jak się to rozwala na ten? Ender perła i butelki. Zobaczymy, co da się z tego zrobić. Ja miałem pszczoły. Gdzieś tu niedaleko chyba. Może daleko? Na tym. O kurde, tak. Nie mam mapki. Na wiśniowym biomie. Gdzie ja był wiśniowy biom? O! Pszczoła. Tu. Dobra. Może się przydadzą. O tych ich umiejętnościach. Tutaj jest normal, productivity. To coś tam czytałem. Ale nie wiem. Zobaczymy. No jestem tu. No z tego się nie robi honeycomba. Z czego się robi Mam ten kryształ? Mam. Dobra, i trzeba znaleźć jakieś honeycomby. Powinny tu być. I miód. To jest miód, tak? Honeycomb block. Cyk. To ten prawdziwy, nie? Chodź. Uj, uj, uj. Chyba się wściekły. Ty. No tak, one się przydadzą. Może ich nie będę zabijał. Pół sobie rozwalmy. A z takich honeycombu, a z tego zróbmy sobie trochę miodu. Tyle. Dobra, może być 16. Zaawansowany beehive. Pyk. Pan zwyklak. No dobra, campfire'u będzie potrzeba. Na razie z 12. Na razie 6. Może starczy. Aha. Bee cage. Okej, tak się robi. Daj dwa staki. Powinno wystarczyć na dziś. No i dobra. Na razie będę jeszcze potrzebował może ten expansion box. Tak się robi. No to 6. No i mogą pszczoły zacząć teoretycznie pracować. One będą w tamtej pustyni. Tylko co ja będę potrzebował z tych pszczół? No tutaj będę potrzebował Withered Comba i Soul Lava Bee. A tak dla siebie też jeszcze będę potrzebował tych redstone'owych i tych innych surowców. Czego mi najbardziej potrzeba? I ten cel. I taki będę potrzebował chyba dwa. No dobra. To potem. Productive Bee. Jak zrobić taką od redstone'a? Redstone. Chyba to. Potrzebujemy genu. Może tak? O. Można je zbreedować. Chocolate i glowing. Skąd ja was wezmę? No nie wiem, ale już widzę, że będę potrzebował breedera. Breedera i inkubatora. Nie wiem, czy się będę bawić z genami dziś. Takie rzeczy. Dobra, gdzieś od tego withera by odejść trochę, od koniów też. I te dwa chunki poświęcimy. Potrzebuję jakiś żółty blok. Dobra, tego i tak słychać. Muszę go zmutować. Dobra, zmutowany. Git. Tu będą pszczoły. Żeby nie wyleciały, to ich tu odkryciłem. Advanced. One sprawiają, że tak jakbyś miał zwykły beehive, ale z ogniskiem i coś tam jeszcze. Dobra, to ustawmy. Pokażę ci, jak to wygląda. Tak, a expansion box stawiasz na górze.
I teraz mam dwa sloty więcej. No dobra, tak będzie wyglądał Beehive. I państwo takie. To inkubator. To będzie arena, znaczy arena. Tu się będą tworzyć pszczoły. Trzeba im światło? W teorii trzeba. Ale o, mogę. Dobra. To nic nie ma problemu. Rose bush, okej. Znaczy coś takiego nie mam, trzeba iść do miasta. Sleeping bag, to się przyda. Trzeba będzie robić tam dzień. Rose bush. Patrz to. Świeci. No dobra, taką też może sobie wezmę. A nie ma tak, że jak wezmę, no to nie, to akurat jest poppy. Ale jakbym znalazł różę, o, ją kliknę bonemilem. A, to nic nie da. Tu będą kwiatki jak nic. Nie ma ani jednego. A sam drzewka zarsnę, bo zimowy biom może. O! Idealnie. To ty? To ty. Back. Chyba mnie cofnie tam, gdzie ma. Dobra. Jesteśmy. Prześpijmy się do dnia. Źle spałem. Mhm. Nie da się dnia tu zrobić. Dobra, to im zrobimy, żeby pracować dzień i noc. Ale jeszcze nie wiem jak. Pan Breeding Chamber. Pyk. Dobra, powiedzmy, że mamy wszystko. Pora na pszczoły. Jakie pszczoły tu pierwsze zgarnę? Za glowing i chocolate. Ej, był tam glowing. A w ogóle powinienem w to iść? A nie powinienem iść w te upgrade'y? Może czas na pszczoły takie ten to jeszcze nie teraz. Bo zobacz, są takie upgrade'y. No tutaj Speedier na przykład. I on, co on potrzebuje? Tego? To akurat nie o niego mi chodziło. Produktywność? O, to. Draconic Chunk. Pyk, pyk. I trzeba wykonać Draconic Comb. A jego robi ta pszczoła. A ją się robi w endzie. To idziemy do endu. Home. Znaczy sobie zrobię więcej tych waystone'ów fajnych. Mi się nie chce tych coin wpisywać. Waystone. Jak się to robiło? Tanie. Tu gdzieś był, nie? No był, ale ukryty. Weźmy, dajmy go tu. No i pyk, end. Nie wiem, muszę znaleźć pszczołę. Jak to zrobić? Chyba tak, z satelity obraz odpalam i widzę. No tu nie ma pszczół. Idziemy do End City. On dalej żyje. Niesamowite. Dobra, satelita. Enderman, Enderman, Shiny. Czy będzie są Enderbee? Jak chcę Draconic Bee. Kłopoty z mózgiem. Mamy, zróbmy sobie tego Honey Treatsa do questa. No. Dzięki. Sobie zaznaczmy i zobaczmy, o co im tu chodzi. Okej, już rozumiem. Potrzebujemy Obsidian Nesta, żeby ją schwytać. Nie wiem, zróbmy dwa i Dragon Breath. Bo kilka tam mam. I zobaczmy, jak to działa. Przy waypoincie. Okej, już widzę. Ona chyba z tego wyleci. Trzeba przeabuzować.
Witam. I jest. Productivity high. No i super. Dobrze, mam trochę tego. Nie wiem, na respie sobie ich nie wiem, 4 chociaż. Może dwie? Mogę rozmnożyć? Chyba mogę. No dobra. Mam dwa. Klikałem sobie back. Jesteśmy tu i tu pójdzie Waystone. Pszczoła. I jest git. I w teorii to nie będzie działać. Czemu w ogóle nie mogę tu włożyć? Czekaj, bo zgłupiałem. Pyk, pyk. Pszczołę mamy dobrą. Draconic Bee. Potrzebuję sorca zapylenia. Czyli jajo. No to trzeba zrobić slabika. Tego. Feeding slaba. Jego się umieszczało jakoś tutaj chyba. I na to N... O, zrobi się. Potem. Pyk. A, tutaj. Teraz coś nie działa. Sorry, sorry. Testowałem. Potrafię pszczołę włożyć. Co jest ze mną nie tak? Być może potrzebuję butelek. Butla. Popsuty? Sprowadzę sobie tą elektryczną. Jeżeli tam jeszcze gdzieś lata. I zobaczymy na niej. Będziemy robić eksperymenty. Gdzie są te wiśnie? Tu. Shy. O kurde, to jest shiny. Zwyklaka też sobie wezmę. A ty jesteś co? Blue Bandit. Nie wiem co to. Chyba zabrałem wszystkie pszczoły. Da. O! Usłyszałem coś. Gdzieś tu jest. Nie wiem. O kurde. To nie tu chciałem. Tu chciałem. I teraz zobaczmy pszczołę zwykłą. To ty? Nie. To ty. Nie umiem włożyć. Nie można tam? Tutaj też nie można. Kwiatucha. Coś tu nie gra. Albo mam popsute pszczoły. Chyba potrzebuję jakiś upgrade. Symulator? Chyba to było to. Antyteleportacja i symulacja. Bo chyba... Czekaj, wróćmy do pszczół i tam ci powiem, o co mi chodzi. Chyba jest tak, że ja po prostu tu wypuszczam na przykład tą i ona sobie tu wejdzie. Ja nie chcę, żeby tu weszła. Chcę, żeby tu weszły te fajne. Pyk. O! Dobra. Drakonik i drakonik. Nie wiem, po co to zrobiłem, jak ja chcę rozmnożyć. No to tutaj. I nie umiem. O! Wziąłem do breedera i gdzie to jest? Pyk i pyk. I one potrzebują zapylacza. Tak? Okej. Ten też chce prąd? Też. I tym się ich nie zapyla. I to się nie zapyla, tylko rozmnaża. Czym to się rozmnaża? Powinno pisać. Draconic Dust. To to? Kurde, to to. No dobra. Czyli trzeba je zostawić jednak, które pracowały. I trzeba dopracować. Fajnie by było. Tu teoretycznie mają swoje jedzenie. Trzeba iść do End City i tam wyprodukować więcej tych pszczół. Żeby było szybciej. Dobra, mam 3. Jedna mnie postrzeliła. God?
Co to jest? Home chciałem pisać, ale nie trzeba. Mam tepka. To jest noc. Są wszystkie. Działa. Dobra, to może by im coś umyślić z tymi upgrade'ami stąd. Mamy takie upgrade'y jak speed i upgrade'y jak productivity. Tylko nie wiem, czy to jest do pszczół. Hive or centrifuge, ok. Trzy sztuki. Trzy sztuki. Dobrze, że mam zegarków. Cyk. I teraz działają. Szybciej działają, ale nie wiem. Może śpią już. Bez noc. Kurde, żeby one działały dzień i noc, to trzeba zostawić je na dzień i na noc. Na sznurku. Tak widziałem, że chłop przypiął pszczołę na sznurku do słupa. I potem działa. Honeycombik. Taki nam chodzi. I ja nie mam tego centrifuge'a. Centrifuge. Grinder. Cyk. No dobra. Jest jeszcze ten, tak? Tylko że tu potrzebuję speed upgrade. O, dobra, drogi. Weźmy sobie tego. No i ty też pójdziesz tutaj na razie. On potrzebuje paliwo. Hyc. I cyk. I speed upgrade chyba też można tu dać. Aha. 30%. Dobra, to zróbmy te speed upgrade, nie będę tak patrzył, jak to się robi. Oho. Dobra, pójdę do tego pszczelarium. Nazbieram z parę staków honeycombów. Ciekawe, czy dalej są na mnie źli. To niecelowe było. Sobie pożyczę znów. Ups. Trochę się zdenerwowali. Trzeba zmienić lokację. Dobra, dwa, trzy staki. Jakby je złapać? Tylko po co im takie zwyklaki? Tego jeszcze nie wiem. A, czekaj, złapię je. Tylko nie wiem do końca, jak to się robi. Słyszałem, że można z nich geny ekstraktować. Daj to. Tylko to potem. O, już nie ma miejsca. O, ja ginę. Tym się pożywimy. O. Ła, ła. Ją chcę. Dobra, starczy. Home. Która to była? B, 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 B. Shiny, B, B. To ta. Napoleońska pszczoła. Co ty tam masz? Durial. Ma ktoś z was jakąś tolerancję? Niestety nie. Bo jakoś można pistonem gdzieś zmiażdżyć do jakiejś maszynki i będziemy mieć geny. Tutaj? Nie. Zostawmy te pszczoły. Ja sobie odłóżmy, przydadzą się później. Chodźmy do pszczelarium. Tutaj jest trochę pusto, tutaj nie ma nic. A ja tu chciałem speed upgrade robić. Cyk. Cztery sztuki. Cyk. I teraz... Dobra, sprawdźmy na zwyklaku. Dobra, prędkość fajna. To nic nie daje poza miodem i tym. Słabo mają tę produktywność. No to przydałoby się chyba to, nie? Jest jeszcze upgrade, który sprawia, że pszczoła robi zamiast tych malutkich, robi te duże. Blok. To, o kurde. No trochę drogie. No ale to chcę. Tam przyspieszy produkcyjność razy ileś. I co, i tak mam patrzeć? No chyba, że jeszcze jeden. O ten. Stawimy sobie go tu. Pyk.
Pyk. Tylko potrzebuję 10 pszczół. Dobra, nie wiem, po co zrobiłem tyle. No i co zapełniamy. Dobra. Dobra, kolejne 4. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Czekaj, zrobiłem 12 przez przypadek. Dobra, to dwie będą... Oj. Dwie do wywalenia będą. I tak, mam taki syf. No dobra, czyli potrzebuję dwóch symulatorów. Raz, dwa. Dobra, można włożyć high, medium, medium, high, high. O, ten jeszcze jest high. Chciałbym jakiś taki jeden dokokszony. Dobra, wyjmuj wszystkie. Jeszcze raz. Dwa mediumy. No dobra. A reszta idzie tu. Normal, normal, medium. Dobra, mediumów na pewno chcę władować. A tych dwóch normali zostawmy. Mają picie. Tak? Nie wiem, czy potrzebują tych butelek w końcu, czy nie. Ale weźmy dwa staki. Może potrzebują. I speed upgrade'y. Co, firebricków mogę użyć? O kurde. Nawet nie wiem, co to. Dobra. Tu idzie 3. O. Źle się klikło. Tu idzie 3 i tu idzie 3. Dobra, mamy maksymalny możliwy output. Co to? Pollen. No dobra, to leci do centrifuge'a. 30% szans jak coś. Dobra, niezłego mam farcika. No dobra, to się będzie robić, tak? To można to zostawić. I zająć się tym. Okej. A czokleta? Czokleta? Czokleta można losowo zrespić? To mi się nie podoba. Czymś jeszcze raz go tu ten? Dobra, tym. Pyk i pyk. I respimy. Czekaj. Okej. Do netheru trzeba z tym iść. Co ja sobie myślałem. Oj, tam sobie postawiłem też Waystone'a. Dobra, będzie git. Nether. Pyk. Dobra, działa. Tak samo jak będzie. Witam. Dobra, się zrespiła? Ta, jest glowing. No to home. No i się przyda teraz dużo tego. 8 zrobię. Stack. Dobra. I teraz jak się koci zwyklaka? W sensie bejtuje. Tak, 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 coś takiego. Ja chcę dirtowy. Aha. To może jednak chcę gravelowy. Tak jest. Tylko to będzie pewnie więcej, bo to mogą wszystkie różne rodzaje wyjść, nie? Nie wiem. Chyba źle klikłem. In river. Znaczy, a Chocolate Bee ma napisane gdzieś respi? Nie ma. To bym wybrał najbardziej optymalny. Gdzie jest river? Orchard Plains River.
Dobra, jest blisko. Za daleko. Gdzieś tu był na pixel. Stony Shore. Shore. No był ten river przecież. Tu jest river. Kurde, zmieniło się. Jest river? Chyba się udało. No nie. Dobra, jest ten jeden blok off. Pyk. Jest. Udało się. O! Co ty? Zwyklak. Czekaj, może miał jakieś umiejętności. Gdzie idziesz? Proszę, że to chocolate. Co? Ashi Mining Bee. O kurde. Przejęła mi gniazdo. Jak zrobić ten gorszy dirt? Any overworld biome. Aż. Dobra, daj spokój. 4 miecze drewniane, jakby się miał wydarzyć taki sam sytuacja jak z tym. I chodźmy na normalne miejsce. Tu. Mam nadzieję, że nie jest tak, że ona na przykład na tym biomie Stony Shores się nie może zrespić. A na innym ma większą szansę. Uwaga. Leaf Cutter. To nie to. Chocolate. Okej. To więcej nie robię. Chodź tu. Ty nie. Co z czokolatem? Czym się żywisz? Kwiatkiem. O! Dobra, mam. Chocolate i glowing. No i tak, jest super. Mamy to i mamy to. Co zrobiłem? O, robi się, dobra. To pewnie też speed upgrade'y wchodzą, jest fajnie. To zróbmy. 3, 4. Dobra, dawaj od razu 8. To jeszcze się przyda do tego, co rośnie. I gold. Raz. 8. Czyli tak, cyk. Nieźle. A to będzie rosło, tylko... Nie, nic tam nie trzeba kłaść chyba. Honey treatsy. Aha, i w rozmnażaniu tych pszczół jest tak, że jak tu mamy takie staty i tu mamy takie staty, to tu nie mogą być gorsze. Minimalnie takie same. O, jest. No i dobra, taka redstone'owa pszczoła. Czym ty żyjesz? Jak to sprawdzić? Tu? Tu. Redstone block. Tak, wjeżdża ten. Wjeżdża... Nie to. Expansion block. I znów tę karmiarkę trzeba zrobić. I chyba nie zliczę, jak jej tak zrobię i ją po prostu puszczę. O kurde, ty mała jesteś. Wróć. Niechcący. Tu. I tricy. Dobra, macie polenu trochę.
Mają miodu. Dobra, to sobie zrobimy opening przy okazji. Mamy 59. Ile dropnie? Nie działa. A, nie ma picia. Muszę mieć kwiatki. A, czekaj, kwiatki się przecież łatwo robi. Wystarczy zrobić tak. Honey Rich. Mam 4. Musi być 20. No musi. Trzeba jeszcze iść nakraść. Ci mnie dalej nienawidzą, jakbym coś zrobił. Ciekawe. Zostawcie mnie, zostawcie trochę miodów. To sobie przeróbmy na tych. Wracamy do pszczół. Masz. Ała! Co to jest? Skąd to? Spokój się. No tepła się za mną. Dobra, ta rośnie. Ta się breeduje. A tu? Trochę jest. Czyli ile? 2. Mogę zrobić lepszy jeden upgrade. Zróbmy. Jak to teraz wygląda? Chyba lepiej. Ile ja tego będę potrzebował? No to najlepsze upgrade'y. Chyba miliarda. No dobra, jak się robi te lepsze? Bo to jest speed. I jeszcze jest speedier. Potrzebuję Heart of the Sea. Chyba te esencje jednak będą rosły tam. Ryba esencja, squid esencja i prismarine esencja. Tylko w zamian co? Skystone. Ok, useless. Wjeżdża rybka. Cyanite. Też już useless. Wjeżdża to. Sulfur. Też się nie przyda. I squid. No dobra, tu się będą zbierać. Cyk. I cyk. Redstone bee. Tutaj sobie rośnij. Ty idziesz tu. Do ula. Weszła. I chyba też potrzebuję. No zresztą zrobię tę symulację, co ja się zastanawiam. Pyk. No i po problemie. Tu jest jeszcze jeden redstone. Niech się mnożą. A widać staty? Widać. To na razie się dawaj do centrifuge'a i ile mogę Heart of the Sea zrobić? Heart of the Sea. Mogę 20? Pewnie. Teraz trzeba zrobić speedier upgrade. Dobra, idę to autocraftingiem zrobić. Nie chce mi się. Tu się jeszcze symulacja przyda. Przyda się teleportacja. I to lepsze. Dobra, i teraz mi daj te zwykłe speedy. Productive Bees i chcę takich 11. Jeszcze chcę zegarek jednak. Teraz. Dobra. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. Pyk. Nie działa. Ale tu chyba działa. To dobrze to zrobiłem. No i super. Tak jak miało być. Jeszcze potrzebuję dwóch.
Ty, jak szybko. Nieźle. A tutaj? A nie ma honey treatów. Dobra, zobaczmy to. Pamiętasz, jak to rosło długo? Świetne. Tylko szkoda, że się nie da tym pszczół przyspieszyć. Ja nie wiem, czy to w ogóle coś przyspiesza. No dobra, taki efficiency upgrade tutaj by nie pomógł? Czy lepiej by dropiło? Nie mam pojęcia. No ale dobra, mamy to. Cyk. A i też czy... Moment. Czy z tego nie ma większej szansy? Jest 30% na 4. Czyli zmniejszam szansę na to, że się nie uda. Nie do końca. Po prostu jak dropnie, to dropnie 4. To chyba lepiej tak robić. A zobaczmy. Pyk. Oho. Za słaby. Trzeba go zupgrade'ować. Centrifuge. A. Nie mogę. Dobra, sprawdźmy jeszcze jedną rzecz z tych honeybeesów, co mogę bardzo pomóc. Easy Villager. I on ma chyba trade'y. Okej. Słabe. Ale potem BKJ ma... Co to jest? Resista daje. 4 Beehive, co to jest? Daj spokój, ulepsz się. To tyle? Mhm. Myślałem, że mogę więcej kupić. Że się ulepszę na eksperta czy coś. Jak to sytuacja? A tu się zapcho miodem. Czy jednak butelki są potrzebne? Cyk. A co zrobi się z wosku? Fajny ten wosk. No dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Jak weźmiemy sobie redstone comba i pyk. Czekaj, to nie ma sensu. Ja mam w ten sposób produkować redstone? To się nie opłaca. To będzie konieczne. What? Widzisz to? Fajne. Tu. Shiny. No. Kurde. Nie wyszło mi. Kurde, znowu? Z shiftem? Dobra, to nie działa. Hopper or pipe. Jest. Jeszcze działa w 15 FPS-ach. Najlepiej. Dobra, możemy zrobić to. To zróbmy. 3, 3. W sumie 3 potrzebuję. Pyk. Pyk. Opłaca się dać więcej?
Kurde, nie wiem. Produkcja output of the bees in this hive 150. Dobra, gdzie są moje najlepsze pszczoły? Haj, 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 haj. To są najgorsze. To zróbmy tak. Ale patrz, jakie fajne. Tu się to zbiera i się kręci. Wow. Ten najlepszy jest fajny, bo zwiększa o 200% i działa jako symulator upgrade. Centrifuge? To też można do centrifuge'a dać. Czekaj. Może to trzeba do centrifuge'a dawać. Żeby zwiększyć drop rate? Tworzyć jedno. O, 21 dało na tick. Dobra, to jednego P. Pyk. Pyk. U. Okej. To jednak OP jest ten upgrade. Daj mi jeszcze tak. 4. Pyk. Dobra, co z tym miodem? O. Super. Dobra, 8, 17. I zobaczmy, 25. 8 z jednego dało. A nie, czekaj. Chyba po prostu przerabię kilka naraz. To nie takie super. Gena mi dało. Produktywność high. Genami jeszcze się nie umiem zajmować. Przez ten czas urespiło mi się ile redstone'a? 64. Przecież to jest nic w porównaniu do tego. Ja muszę generować miliony. No, setki tysięcy. Być może z upgrade'ami to będzie lepsze? Być może. I zrobię sobie taką wielką rurę, wielkiego tanka i tam będziemy trzymać miód.